Cześć, ja jestem Wczytana, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj w końcu przyszedł czas na dwudziestoczterogodzinny maraton czytelniczy. Od razu powiem, że to nie będą do końca dwadzieścia cztery godziny, ponieważ ja przez dwadzieścia cztery godziny no nie byłabym w stanie czytać. E, po prostu nie chcę aż tak nadwyrężać mojego wzroku. Natomiast cały dzisiejszy dzień, bo jest teraz godzina około dwunastej, cały dzisiejszy dzień i jutrzejszy właśnie do godziny jedenastej, dwunastej mam zamiar czytać. Potrzebowałam dnia na taki zupełny reset. Nie jest to maraton organizowany przez kogokolwiek, po prostu stwierdziłam, że chcę się skupić przez te najbliższe dwadzieścia cztery godziny głównie na czytaniu i tak też zamierzam zrobić. Dlatego może pokażę Wam książki, które mam zamiar czytać w ciągu tych najbliższych dwudziestu czterech godzin. Dodam jeszcze tylko, że jest dziewiątego sierpnia, Wy widzicie ten filmik prawdopodobnie z lekkim opóźnieniem. Panowie za oknem wiercą, niech sobie wiercą. Pokażę Wam teraz mój T B R. Ten dwudziestoczterogodzinny maraton mam zamiar zacząć z książką, którą chciałam przeczytać już nie wiem ile lat. Zresetowana autorstwa Teri Terry. Wiem, że jest to opowieść o dziewczynie, której wspomnienia zostały wymazane i która tak psychicznie została po prostu zresetowana. Jestem ciekawa bardzo tej książki. Jest to młodzieżówka, ale podobno bardzo dobrze napisana i widziałam pozytywne opinie na wielu kanałach i myślę, że od niej sobie właśnie zacznę. Kolejną książką, którą chciałabym przeczytać, są Nokturny autorstwa Kazuo Ishiguro. Jest to japoński autor, który w zasadzie większość część, większą część życia spędził w Wielkiej Brytanii, natomiast urodził się w Japonii. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Mój tato ją czytał, bardzo mi ją polecał, także myślę, że za nią, jeżeli uda mi się, to również się zabiorę. Trzecią książką jest książka autora, <laughs> z którym miałam bardzo specyficzną relację. Chodzi mi tutaj o Joyland Stephena Kinga. Z tego co wiem, jest to opowieść, która rozgrywa się właśnie w parku rozrywki. Naszym głównym bohaterem jest chłopak, który w tym parku rozrywki pracuje i w zasadzie nie wiem nic więcej, ale moja siostra powiedziała, że jest to chyba najbardziej urocza książka Stephena Kinga, więc liczę na to, że ta rekomendacja się sprawdzi. Myślę, że dzisiaj po nią nie sięgnę, ale jutro rano dlaczego nie? I tak się właśnie prezentuje mój T B R na ten maraton. Zobaczymy, ile książek uda mi się przeczytać. Staram się przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny odstresować i czytać dla przyjemności, a ile przeczytam, to się okaże. Przyszedł czas na krótki update. Przeczytałam około stu stron zresetowanej i powiem Wam, że na razie naprawdę mi się podoba. Jest to historia Kylie, która została zresetowana, czyli tak naprawdę wszystkie jej wspomnienia, wszystkie jej relacje zostały wymazane i dziewczyna jest tak naprawdę czystą kartą. Trafia do rodziny, która ma się nią zaopiekować i w której to dziewczyna ma rozpocząć swoje nowe życie. I w zasadzie na pierwszy rzut oka jej się to udaje. W miejscu, w którym mieszka, poznaje nowe osoby, idzie do szkoły. Jednak dziewczynę przez pewien czas dręczą pewne wizje i ona sama do końca nie wie, skąd one się biorą.
I my jako czytelnicy poznajemy właśnie samą Kylie razem z nią. Jak na razie książka mi się podoba, dzisiaj będę czytać jeszcze dalej, mam nadzieję, że całą uda mi się skończyć. Chociaż powiem Wam szczerze, że jestem dzisiaj bardzo zmęczona, bo ostatnio nie sypiam za dobrze, ale spróbuję tę książkę przeczytać, doczytać ją jeszcze przed snem i jak ją skończę, to oczywiście powiem Wam, co o niej sądzę. W nocy skończyłam czytać Zresetowaną i powiem Wam, że naprawdę wciągnęłam się w tę książkę i cieszę się, że mam dwa kolejne tomy na półce u siebie w domu, bo jestem bardzo ciekawa, jak ta historia rozwinie się w dalszych tomach. Co prawda akcja tutaj w tej książce rozwijała się bardzo długo i przez dłuższy czas nie było jakichś takich, wiecie, szokujących wydarzeń, ale końcówka faktycznie mnie zaintrygowała i jestem bardzo ciekawa kolejnych tomów tej książki. I skoro Zresetowana jest już przeczytana, to teraz zabieram się za Joyland Stephena Kinga. Byłam dzisiaj w Dedalusie i kupiłam trzy książki, czyli książkę Czarodziej Nabokowa, Wyjście z Egiptu, której autorem jest André Aciman, ten, który napisał Tamte dni, tamte noce, i Przygody Sherlocka Holmesa autorstwa Artura Conan Doyle'a. I to są trzy książki, o których więcej powiem na pewno w book haulu. Teraz może nie będę przedłużać i wracam do czytania książek. Dobrze, czas przyszedł, czas przyszedł na... Przyszedł czas na podsumowanie tego vloga. Czas powiedzieć Wam, ile książek udało mi się przeczytać z tych trzech książek, które sobie założyłam, że przeczytam. Książką, z którą zaczęłam ten maraton czytelniczy, jest Zresetowana autorstwa Teri Terry. Główną bohaterką tej książki jest Kyla. Kyla, którą zresetowano, czyli wymazano wszystkie jej wspomnienia, po prostu zrobiono z niej taką czystą kartę. Ona tak jakby na nowo się urodziła pod względem psychicznym. Co za tym idzie, straciła wszystkie wspomnienia, które miała, straciła umiejętności, które miała i przez długi czas musiała przebywać w szpitalu po to, żeby wszystkiego na nowo się uczyć. Młoda dziewczyna zostaje oddana do adopcji do nowej rodziny, która to właśnie tę dziewczynę decyduje się zaadoptować. Mają już jedną córkę, która również była zresetowana, bo samo zresetowanie jest praktyką stosowaną wobec osób, które kiedyś dopuściły się na przykład przestępstwa lub też nie do końca były posłuszne władzy. I w zasadzie w tej książce cały proces zresetowania jest wytłumaczony jako całkiem pożyteczna praktyka, ze względu na to, że takiej młodej osoby, która dopuściła się jakiejś, jakiegoś złego czynu, nie trzeba trzymać w więzieniu, wystarczy ją zresetować i ona wychodzi na wolność, jest zupełnie nową osobą, rodzi się na nowo. I jeszcze się może temu swojemu społeczeństwu przydać. Powiem tak, ten pierwszy tom jest dobrym wprowadzeniem do całej serii, tak mi się wydaje.
Ponieważ w nim jakoś tak bardzo dużo akcji nie ma. Na razie my sami razem z bohaterką próbujemy poznać świat, próbujemy poznać zasady, które w nim rządzą, próbujemy zrozumieć, kto jest dobry, kto jest zły, komu można zaufać, a komu nie. I to jest naprawdę fajne wprowadzenie. Jeżeli dalsze tomy będą miały troszeczkę więcej akcji, to myślę, że to będzie jedna z moich ulubionych serii książkowych, bo ten pierwszy tom jest naprawdę, naprawdę w porządku, tylko zabrakło mi akcji, bardzo dużo było takiego właśnie wprowadzenia do tej rzeczywistości i takiego poznawania tej rzeczywistości z naszą główną bohaterką, ale jest to, uważam, bardzo dobry zabieg, bo zarówno nasza bohaterka, jak i my, czytelnicy, jesteśmy bardzo zdezorientowani i tak nie do końca też wiemy, co się dzieje wokół właśnie naszej głównej Kylie. I dlatego uważam, że to jest super zabieg, że poznajemy właśnie całą rzeczywistość oczami naszej głównej bohaterki i w zasadzie nie wiemy nic więcej niż to, co wie ona. Książkę oceniłam na cztery na pięć gwiazdek. Uważam, że jest to naprawdę dobra książka, spodobała mi się i te moje oceny, to, że ja oceniam na przykład młodzieżówkę na cztery i pięć gwiazdek, a tak samo oceniłam na przykład historię pszczół Mai Lunde, to nie znaczy, że te książki są ze sobą na równi, po prostu ja oceniam patrząc na gatunek. Także jeżeli widzicie u mnie takie oceny w stylu właśnie młodzieżówka oceniana na cztery na pięć gwiazdek, to jest to umotywowane tym, że ja oceniam młodzieżówkę w kategorii młodzieżówki. Czyli ja do każdej książki podchodzę indywidualnie i każdą książkę oceniam w porównaniu do innych książek z jej gatunku. Tak tylko chciałam wytłumaczyć, w jaki sposób oceniam książki, żeby nie było niejasności. Także ta mi się bardzo spodobała, jestem ciekawa kolejnych dwóch tomów. Mam je na półce, zabieram je na wakacje, także zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się spodobają. Druga książka to jest Joyland Stephena Kinga, czyli taka mała książeczka. Szczerze nie spodziewałam się tego po Kingu, ale ta książka naprawdę mi się spodobała. Głównym bohaterem tej książki jest David Jones, czyli chłopak, który uczęszcza do koledżu i który na wakacje zatrudnia się w parku rozrywki. Do uszu chłopaka docierają plotki, że ktoś kiedyś w tym parku rozrywki zginął i duch tej osoby nadal ten park rozrywki nawiedza. I w zasadzie od tej plotki zaczyna się cała akcja tej książki. Nie spodziewałam się po Kingu, że jest w stanie napisać książkę, która jest sympatyczna. Czytałam Misery Stephena Kinga i tamta książka była utrzymana w takim bardzo suchym, nieprzyjaznym klimacie, natomiast ta ma w sobie bardzo dużo takiej serdeczności i powiedziałabym, że jak na książki Stephena Kinga to jest naprawdę urocza. Bardzo spodobał mi się King w takim wydaniu, bardzo spodobało mi się to, że autor pokazał, że ma serce i po prostu zbudował tych bohaterów w bardzo przyjazny sposób. Joyland jest bardzo dobrą książką dla osób, które tak nie do końca lubią takie bardzo mocne horrory, ale chcą przeczytać coś tego autora, coś, co po prostu nie zmiecie ich z podłogi, tylko będzie taką lekturą na początek. To wydaje mi się, że Joyland jest do tego książką idealną. I ostatnią już książką, którą zaczęłam czytać, ale jej nie skończyłam, przeczytałam jakieś O, już teraz nie pamiętam, no około stu stron. Nokturny Kazuo Ishiguro. Po okładce już wiadomo, że jest to laureat Nagrody Nobla z dwa tysiące siedemnastego roku. Jest to pisarz, który urodził się w Japonii, ale większość swojego życia przeżył w Wielkiej Brytanii. Nokturny jest to zbiór pięciu opowiadań, które łączy muzyka. I pewnie już wiecie, że ja mam z motywem muzycznym problem, ale o dziwo nie tutaj. Tutaj nie mam problemu z motywem muzycznym ze względu na to, że on jest zrealizowany w piękny sposób. Ten motyw muzyczny jest subtelny, on się nie pcha na pierwszy plan. Pięknie napisane są te opowiadania, przeczytałam na razie trzy. Podczas maratonu czytelniczego przeczytałam dwa, dzisiaj przeczytałam jeszcze jedno. No bardzo ładne, takie subtelne, delikatne są te opowiadania. Ja raczej za opowiadaniami nie przepadam, ale te tutaj naprawdę mi się podobają. I tak właśnie prezentują się książki, które przeczytałam podczas tego dwudziestoczterogodzinnego maratonu czytelniczego. Poszedł mi całkiem dobrze ze względu na to, że miałam po prostu dużo czasu na czytanie. To nie jest tak, że ja czytam bardzo szybko, że ja pędzę przez te książki, po prostu miałam bardzo dużo czasu wolnego przez te dwadzieścia cztery godziny i ten wynik dlatego jest taki, jaki jest. Bardzo się cieszę, że mogłam właśnie zrobić sobie takie dwadzieścia cztery godziny zupełnego zresetowania się, a propos zresetowanej, i właśnie odpocząć czytając książki. Dajcie znać na przykład, czy Wy jesteście w stanie czytać książki przez cały dzień, bo ja jeszcze niedawno nie mogłam, ale ostatnio jakoś w te wakacje idzie mi to coraz lepiej. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Trzymajcie się ciepło. Pa!